Hej, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym akurat z Robloxa. I będziemy wszystkie świąteczne update'y, to co doszło na update'cie i tak wszystko. Gdzie ja? Nie wiem. Ja mu przefarbować kościoła, bo on może go całego zniszczyć. No to zniszczy. Naprawdę nie chcę, żeby... bo chcę, żeby został biały, nie chcę, żeby go przefarbował. On może robić coś takiego. Coś takiego. O coś takiego i szybko sklep i wszystko tak nie zostało. Dlatego nie wolno się oszukiwać. Widzę, że już nawet autko dodali. Więc zobaczmy, dlaczego za dużo GTA, widzowie. <laughs> Trochę jednak za dużo GTA. Nie pod shiftem nie wiem to nawet. Nie pod spacją. No za dużo bardzo GTA. Ale cóż, od razu sprawdźmy, po ile jest to autko. I ono jest tutaj, to jest Bugatti. Okej. Spoilerek by się przydał tutaj. Okej, tak mam Lambo na razie, więc, ale na pewno będę chciał kupować. Nie wiedziałem, że dojdzie. Jasne. Po ile? Pewnie drogę. 240 koła. No cóż, Bugatti jak Bugatti. Nie jest jakoś mega. No to trzeba zacząć robić mszę, bo mi mam w sumie 50% tego, ile potrzeba na to. No bo nie oszczędzałem. Szczerze mi się nie chciało chodzić i codziennie odbierać tego, to tam. A i tak, jak Lambo jest takie OP, że jedzie, no widzicie ile, to ja już się boję, ile będzie jechał Bugatti. To miał być drift, widzowie. Widzę, że coś jeszcze doszło tutaj. To zawsze to coś takiego było. Dobra. Gdzie jest tutaj wjazd?
Tutaj chyba są strzelanki jakieś. Baza czerwony. Ty no. Ciekawe, czy to będzie na evencie. Poczeka się do północy, zobaczymy. Też będzie trzeba udekorować. Jest ten chłop, co ma milion dom? Czy to jest jego dom? To jest jego. Ten, co ma Bugatti. No zbyt bogato nie ma, szczerze. No jeszcze po tym klocku. O tak oceniam jego szacunek. No ma Bugatti niby. Chłop już wbija do niego. O cóż, jest jednak to. Ale nie ma, no ma tutaj niby to i tu, ale szczerze ja mam ładniejszą. On ma droższą, możliwe, bo nie wiem, co ma w środku. Ja nie wiem, co ma w środku, w środku okien nie ma. Może ma droższą, ale nie wiem. Jak to jest tego chłopa, co ma Bugatti, to jest jego. Prawda. No ale cóż. Wracając, trzeba ozdobić kościół na święta. I tak, już się przymierzałem trochę do tego. I trzeba, no płatki śniegu też trochę. Płatki śniegu bym na zewnątrz. Tu. Tu na przykład. Pyk. Trzeba też trochę pozarabiać na Bugatti. Teraz będą małe tego, małe, no, małe ofiary. Bo tego, bo jak już, no bo każdy będzie zbierał na to Bugatti, wiadomo. To by się przydało mszy trochę porobić, za hajs, śluby i tak dalej. Zasady, wiadomo, wszystko jest. I tak, co jeszcze mamy z tego świątecznego eventu? Na sam dół zdjęcie. Choinki mamy. Okej, takie choinki. Tutaj dwie choinki już postawiłem, chyba zamienię teraz. Tutaj jedna i tutaj druga. Nie tak, tylko to musi być tak. I kopii. No, tanie są. Ta mi szkoda zbytnio, bo to są chyba nowe choinki, bo są na samym dole. A to co jest nowego to... Nie no, w sumie to już ma rok. Ten pająk. Bałwany. Tutaj bym jednego postawił. I tutaj bym jednego postawił. Dobra. I tak, ścienny lód. To można trochę postawić tego ściennego lodu. Trochę, żeby sobie zwisał.
Też nie za dużo, no. I tak, następne. Choinki. To trzeba wybrać. To jest large. To large to mi do kościoła nie wejdzie, bo już widzę, że jest za dużo. Chyba, żebym na środku postawił jedną. Nie, dobra, tutaj jedną largę, choinkę i largę drugą. Tutaj. Dobra, pyk, largę pinę. O, jest to samo. To jest small pine. Ok, takie to mogę już w kościele postawić. Nie przenikają mnie. To tak. Widzę, że chłopa opętało. Czy chłop mi daje trade'a? A nie, walka na śnieżki! Dobra, bo to jest walka na śnieżki. <laughs> O mój Boże, dobra. Nie, to nie jest walka. A gdzie jest team przeciwny? Tam. Mamy tylko 9 L. O. Czy to było takie proste? Okej. To było naprawdę proste. Co jest w ogóle z chłopem? Chłopa opętało. <laughs> Tak, choinka ta dobra tutaj może stać. Tutaj przy ołtarzu może tak stać, dobra. Jeszcze bym postawił jedną gdzieś tu. I drugą tutaj bym postawił. I tak, neonową bym postawił tu, bo już wszystko kupowałem, bo to trzeba jednak popatrzeć, co pokupować. Tutaj i jeszcze jedną malutką tutaj. I tutaj są te wszystkie świece i tak dalej, ale to ja mam. To jest to samo, tak? Tak. Więc to mi niepotrzebne, bo to jest teraz jako limitka. A wcześniej nie była, więc... I zakup bym nie używał. Duża świeca. A można by było dać do grobu.
Pyk. Tutaj. Dobra. I tak. Tutaj jest wszystko na cmentarz. To, co na cmentarz, to już mam przygotowane. Tutaj są bloki. Jeszcze tutaj jest sanie, ale to 100% recyklingu. Ciekawe, ciekawe. A też tak można zarabiać z bitwy na śnieżki tysiak za wygraną. Spróbuję jakoś zarobić te 240 koła i zrobić odcinek z Bugatti. No bo wiadomo, dla mnie stare czasy to 3-4 msze już by były. O, tutaj nawet się podpisałem. 3-4 mszy i by były. R, R. Jak to przeładować? I koniec. A ja mam tego nieskończoność. No to ciekawe. Ty, zostaje coś po tym. On teraz będzie <laughs> rzucanie śnieżek po kościele. A tak, no ozdobione. Co jeszcze mogę takiego dodać świątecznego? Co jest jeszcze w sklepie? To jest jeszcze to. Tego nie, tego nie. To chyba już tutaj położyłem nawet. Tak, tutaj jest. Ale to tam mało ważne. Prezentów nie. Tu są te drzewka. Nie wiem, ten świąteczny update to trochę... O, nowe rzeczy są. Gamepad, trzeba potestować wszystko. Może by gdzieś pasowało. Oj. No to trochę. <laughs> Nie miałem tego kupić dwa razy. O, aj, a, okej. No co już dwa razy kupiłem, już nie będę narzekał, teraz to znaleźć. Dobra, może na samej górze będzie. <laughs> Nie. Tutaj jest to i dobra, okej, to jest coś takiego.
I tak, tutaj są te pady. Pady tak wyglądają, okej. To nie miało tak wyglądać, ale już postawię przynajmniej jeden. Miałem zarabiać, nie tracić. No, muszę też się przydałoby zrobić, żeby się odrobić trochę. Jak to się nazywa? Fireplace. To jest taki kominek. To zamiast tego bym postawił szczerze. Ten oak. I tutaj bym tego wpasował. O. Mogę jeden na drugim? Powietrze tak. Kurde, nie mogę. Szkoda. Ale mam jeden. Przez przypadek kupiłem dwa, ale już nie będę narzekał. Właśnie, to jeszcze będę musiał sprzedać, bo to jest jako ofiara. No ale cóż, jedzenia mam też trochę. Tego wszystkiego też mam trochę. Co ja jeszcze kupiłem? Sugar Scatter. Sugar. Jak to wygląda? Okej, coś takiego. Lamp. I tak, mamy taką lampę. O, są nowe lampy. Nie kupiłem jednej. Dobra, trudno. Dobra. To tam jest bitwa o śnieżki, więc git. Mamy nieskończoną śnieżkę. A nie, jednak się skończyło. No to trudno, mamy skończoną śnieżkę. <laughs> Powiem ci tutaj bitwę. Ale fajne jeszcze, że arena spoko. No tylko, że od razu się biegnie zabić przeciwnika, żeby nic nie widział. No a cóż. Od razu zobaczę, jakie są jeszcze obrazy. Niestety, no to lam, no to już chyba zmienię go. Zmienimy go na cały czarny oj, przejechałem. No to trudno, się nie stoi na środku, nic.
Dobra, pyk. I jedziemy tutaj. Na cały czarny, no bo ten biały jednak mi zbytnio nie pasuje. O, tak jak było wcześniej, bo to jest wcześniej takie jak miałem autko. Ten biały to, nie wiem, czarny jest. No czarny ma też dużo osób, ale... Dobra, obrazy jakieś nowe. Ten jest ładny. Często, ale go pierwszy raz widzę, to go kupuję. Ten też pierwszy raz. Ten chyba też. Ten to chyba już gdzieś widziałem. Ten też. Ten to też. Tego też widziałem. Ten to nowy. Dobra, kupuję. Dużo nowych obrazów z tego co widzę. I ten to stary. Jest to okej, tam. Więc co widzowie? Będę chyba już kończyć ten odcinek. Dekoracja kościoła była. Nowy update odkryliśmy. I tego. Ale głównie chodziło o to, żeby udekorować po prostu kościół, żeby nie był tak zwyczajny, tylko był na zimowo. No i dajmy dwie choinki po dwóch stronach. Na przodzie bałwany, tutaj jeszcze to. Tutaj w ogóle położyłem ten gramofon, ten za 10 koła cukierków. Tutaj w sumie to nic, tutaj znowu choinki 4. No to jest niesymetrycznie, bo tutaj chciałem mieć jeszcze tą. Tutaj laseczkę. To świeci, ok. Tutaj dwie choinki, piecyk i obrazek. No, wiadomo, kościół, no to wiadomo, tutaj wszystko jest, wszystko elegancko. Głos w ogóle dodali. Więc to git. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, ładnie. Więc co, widzowie, ja będę kończył. I co, do następnego odcinka. Siemka.